Siemaneczko, z tej strony Anton, witam, zapraszam na kolejny odcineczek oczywiście, seria Elmcreek. Bardzo dużo się tutaj działo w tak zwanym międzyczasie. Był bardzo długi live, bodajże 8 godzin trwał. Na tym live'ie dosyć dużo rzeczy zrobiłem, no może niekoniecznie sam, bo tutaj pan Lopez bodajże, z tego co pamiętam, pomagał mi i to bardzo dużo mi pomógł, tak więc stan konta jest rewelacyjny w tym momencie. No i naprawdę dużo zostało zrobione tutaj na tym gospodarstwie. Pierwsza faza żniw ukończona łącznie ze zbiorem słomy. Zresztą widzicie, ta przyczepę odczepiłem, to już jest skończona tutaj słoma, zwożenie. Tak więc no jeszcze raz wielkie dzięki. Był oczywiście też konkurs, zapowiedziany w sumie dwóch laureatów, Mateusz. Jeszcze jest jedna osoba, z którą trzeba będzie się skontaktować, bo tam no taka dosyć ciekawa wyszła historia, że dwóch zwycięzców konkursu. Jak widzicie, koniec lipca. Tutaj jeszcze miałem troszeczkę problem z obornikiem, bo jakoś tak jak przenoszę save'y na multi, to zawsze mi coś zniknie. No i wtedy mi zniknął obornik. Sobie musiałem tutaj pododawać ten obornik. Nie wiem, czy chyba w miarę dobrze dodałem tą ilość. W sumie jakby na tym, na razie to jak gdyby na tym oborniku za bardzo nie interesuje mnie. Nie zależy mi, przepraszam, bo no jak gdyby bardziej skupiony jestem na gnojowice. Właśnie. I dzisiaj lecimy za chwilę do sklepu, aby kupić beczkę do gnojowicy. Z racji tego, że no po prostu no tutaj już moje krowy i świnie zaczynają pływać. Po prostu chyba w tym momencie mam prawie 90 tysięcy litrów gnojowicy, co jest naprawdę dużo. I w związku z tym musimy coś z tym zrobić. Ja do tej pory wypożyczałem przy beczki do gnojowicy. Dwa albo dwukrotnie chyba tak, dwukrotnie, raz na odcinku, raz poza odcinkiem, no ale wreszcie przyszedł ten czas, kiedy należałoby kupić tą beczkę. Tak więc lecimy sobie od razu kupić beczkę. No na live'ie też się zastanawiałem, jaką beczkę kupić. Najpierw myślałem, że naprawdę taką dużą beczkę kupimy. Ale zdecydowałem się, że najprawdopodobniej jak za miesiąc wyjdzie Pump and Hoses, to ja będę chciał tutaj te DLC, żeby było dalej. Te DLC, żeby po prostu one też tu było na tej serii. No i w tamtym przypadku wtedy będę miał te pompy i będzie elegancko. Tak więc nie będę kupował tu jakiejś pierwszej potężnej beczki, tylko taką mniejszą beczkę, ale nie taką małą, bo to też jest istotna sprawa, żeby tu żeby jakaś wydajność była. Zła wiadomość to jest taka, że Kubota za 2 godziny będzie niestety musiał opuścić tą serię. No już tutaj często się wyłącza, ponieważ ta modyfikacja tutaj, którą zainstalowałem, powoduje, że on już zaczyna kaszleć. W tym momencie, że wyłącza się po prostu i czasami to nieciekawie brzmi. Może wyglądać, ponieważ jak jest wyłączony silnik, to nie mam wspomagania kierownicy, nie mam hamulców. Przecież ostatnio na live testowaliśmy, na ręcznym hamulcu ten sprzęcik hamuje. Tak więc tyle dobrego, że chociaż wiem, jak wyhamować sprzętem. Powoli się trochę jazda tą Kubotą powoli się staje niebezpieczna. Dobra, wchodzimy sobie do sklepu. Aha, może jeszcze, bo tutaj sprawdzałem też pola. Jaka jest sytuacja? Zastanawiam, znaczy, kupię pole to. I w sumie może od razu kupić pole. Tak, kupimy to pole, ponieważ tu jest soja. No i ciężko pracowaliśmy, żeby zarobić na to właśnie pole. Tak więc naprawdę już w tym roku areał mocno będzie, naprawdę mocno będzie powiększony. Tak więc od razu sobie tutaj zakupię. Jak widzicie, tam jest soja. Niedawno mówiłem o tym, że soja mi tutaj bardzo pasuje w kontekście rolnictwa precyzyjnego również, z racji tego, że tutaj nie trzeba nawozić pod tą soję za bardzo. No i ona, nie będę jej przetwarzał, ona akurat w czerwcu fajne osiąga ceny i jest ten zastrzyk gotówki. Dobra, tak więc to, co miałem zrobić, to zrobiłem. Jeszcze sobie sprawdziłem, ile mi zostało pieniędzy. 117, ale dobra, spoko. Jeszcze sobie lukniemy na taką sytuację, jaka, nie wiem, czy to pokazywać, jeżeli ktoś był na live, to wie. Wszystko już jest pozbierane, słoma tutaj, tutaj zebrana słoma, tu zebrana słoma, tutaj również. Siano sprzątnięte, znaczy się kiszonka jest zrobiona, tylko że kiszonka jest tutaj u handlarza zwierząt, z racji tego, że tam jeszcze nie było. To jest jeszcze do sprzedania, ponieważ tam fermentacja jeszcze nie zakończona, ale w sumie dzisiaj wieczorem już będzie to fermentacja. Tam są dwa takie stogi, to nie wiem ile tam, z 80 tysięcy będzie, jak sprzedam, tak więc trochę pieniędzy jeszcze będzie. Dobra, no to tyle, jeżeli chodzi o te najważniejsze zakupy. Przechodzimy sobie do drugiej kolejności ważności zakupy, ale sprawdzimy sobie jeszcze tutaj. A, no właśnie. Dobrze, kupujmy sobie jeszcze głębosz. Bo ostatnio mówiłem, że była tutaj fajna przyczepka, którą mówiłem, że kupię, no i nie kupiłem jej. Tak więc na live zorientowałem się, że jest ten głębosz i on mi się tutaj przyda. 4-metrowy, ja tych buraków będę miał, być może nawet jeszcze kupię pole z burakami. Był taki plan, żeby ten kombajn, który mam, to naprawdę był mocno użytkowany. A więc nie, no kupimy sobie głębosz. Mam pług, ale on jest do łączenia pól i do powiększania pól. Natomiast głębosz mi się tutaj jak najbardziej przyda. Co prawda tylko 10 godzin będzie tutaj popracuje, no ale te 3000 to nie jest duża jakaś kwota. Pozostałe rzeczy mnie jak gdyby nie interesują. No i wchodzimy sobie do beczek.
Jakie beczki będę tutaj kupował, jaką kupię. Podczas live'u, no mówiłem o Briri, tyle tylko, że jak ktoś pamięta, na Felsbrunn Farming Simulator 19 mnóstwo godzin ta beczka miała, ona już była taka powycierana i tak dalej, bo na 19 mnóstwo gnojowicą nawoziłem. No i podejrzewam, 22 będzie jeszcze, jeszcze ciekawiej w tym kontekście. Tak więc dobra, tej odrzuciłem od razu. Tutaj się zastanawiałem na tym Wenhuisie, <laughs> jak to się odmienia. Dobra, na tej beczce firmy Venhuis i się zastanawiałem, czy by ją nie kupić i być może ją kiedyś kupię, ale na razie nie potrzebuję aż takiego dużego giganta. No poczekamy jeszcze, poczekamy. Znaczy to nie jest jakaś wybitna duża beczka, bo tutaj może tam, może akurat w coś takiego dopiero wejdziemy sobie, nie? I chyba coś takiego bardziej. Tak więc wracamy do mniejszych maszynek. Mi się wydaje, że... I teraz tak, to czy to? Jest 18, ale tutaj ciągnik potrzebny jest wyższy, większy. Tak więc wybieramy sobie tą beczkę. Farmtech. Ja tą beczkę chyba używałem, wiecie co? Może nie wiem, czy to jest dokładnie ten sam model, a może mi się myli. Pamiętam, ale wydaje mi się, że ją w 19 używałem na Bergman. Chociaż nie, tam inną. Dobra, nieważne. W każdym razie kupimy sobie taką beczkę, bo tak jak wspomniałem, będę używał Pump and Hoses. W okolicy mojego gospodarstwa mam dużo pól, tak więc podłączymy sobie węże i nie będziemy musieli nigdzie tam wozić z tymi beczkami i tak dalej. Czyli to chyba szybciej się to będzie działo. Tak mi się wydaje. Natomiast do pól, które są gdzieś daleko, na przykład do tego pola, które ja teraz kupiłem dzisiaj, no to będę musiał transportować gnojowice w beczkach, nie? No i to będzie właśnie taka beczka. 15,5 metra sześciennego, 7 ton waży, 165 koni. Czyli u mnie na gospodarstwie zawsze będzie jakiś ciągnik, który to spokojnie beczkę ogarnie. 15 metrów szerokości, mamy tutaj te węże wleczone, tak więc w sumie fajnie, bo będziemy mogli nawozić też na wiosnę oziminy. Tak nie będzie to tak, to w sumie będzie nawet w miarę profesjonalnie wyglądało. Nie przesadzajmy tam z jakimś realizmem, ale to będzie też jak gdyby też fajnie to wyglądało. Tak więc tyle. Nie będę do tej beczki, chciałem zauważyć jedną rzecz, nie będę do tej beczki zakupywał czujnika. Tu jest taki czujnik, czujnik obornika John Deere. Co ten czujnik powoduje, to mam nadzieję, że chyba już rozumiecie. Kiedyś to prezentowałem i tłumaczyłem. On akurat w tej beczce znajduje się, o tutaj, w różnych beczkach jest, może być w różnej pozycji, nie wszystkie beczki obsługują. Najmniejsza na przykład nie ma tego czujnika.
Ja z niego zrezygnuję, bo trzeba za niego zapłacić prawie 11 tysięcy, a on tak naprawdę do tych zastosowań, jakie ma ta beczka, to nie będzie za bardzo potrzebny. Niepotrzebna mi jest aż tutaj taka dokładność. No i to zawsze 11 tysięcy do przodu jeszcze, nie? A za chwilę, no właśnie, ciągnik trzeba będzie nowy kupować. 77 tysięcy i pół. Dokładnie tyle. I to tak, głębosz to zostanie. Spoko, ja go później ściągnę. Natomiast beczka tak się prezentuje. Nie jest jakaś duża. 15,5 metra. No ja mam teraz u świń i u krówek łącznie, nie wiem czy mówiłem. Przepraszam, to nie ta zakładka. 90 tysięcy litrów gdzieś tak, gnojowicy. Mam 41, a u krów 47. No to prawie 90 tysięcy, tak? Czyli 6 beczek będziemy mogli wywieźć. No i spoko. Do takich celów to ona mi wystarczy, ta beczka. Nie jest to jakiś szał, nie wiadomo co, ale swoją robotę zrobi. Ja miałem też znowu zrobić coś takiego, że wypożyczyć, ale tak, dzisiaj musiałbym wypożyczyć do tej gnojowicy. Jeszcze na jesień jeszcze raz wypożyczyć. Tak więc, nie no już niech będzie ta beczka. A poza tym może jakieś kontrakty będę robił też na nawożenie beczką. Dlaczegoż by nie? Więc nie tylko i wyłącznie, bo na nawożenie kontrakty są całkiem fajne, a jak macie dużo gnojowicy, no to w ogóle nie musicie za to zapłacić nawet. Więc to jeszcze bardziej fajne są. Dobra, tak więc lecimy na gospodarstwo. No i wcześniej wspominałem o tym Pump and Hoses i na pewno to będę używał tutaj. Tak samo też na live wspominaliście o tym, żebym jakiś zbiornik na gnojowicę tutaj sobie postawił, co na pewno w długim okresie czasu na pewno będzie taka potrzeba, ale w przypadku tych budynków inwentarskich to akurat chyba nawet nie ma takiej potrzeby, ponieważ ani świnie, ani krowy nie są w stanie wyprodukować takiej dużej ilości gnojowicy, żeby musiał ją gdzieś magazynować. Chodzi o to, że dwa razy będę spokojnie, a nawet trzy razy będę opróżniał te silosy, znaczy tą gnojowicę tutaj z budynków, bo i jesienią, i na wiosnę, tak więc spokojnie. Na razie jeszcze przy tego typu budynkach zbiorników nie potrzebuję, ale to trzeba wziąć pod uwagę, że jak na razie mam najmniejsze budynki inwentarskie, tak więc no w przyszłości jak postawię sobie gdzieś większe budynki, to na pewno będzie taka potrzeba, żeby magazynować gdzieś tą gnojowicę, bo chociaż nie wiem, w tych większych budynkach może będzie tego typu sytuacja, że będzie większa pojemność tam na gnojowicę. Dobra. Zaczniemy sobie pobierać tą gnojowicę od tutaj. Weźmiemy trigger. Dobra, leci. No i też się zastanawiałem, bo mam pole tam Tamte mam pola za asfaltem i się teraz tak zastanawiałem, czy tutaj będę mógł na przykład przeciągnąć węże <laughs> z gnojowicą i czy to będzie miało wpływ na przykład na ruch uliczny. Niby takie no, prozaiczne pytanie, ale zobaczymy, może przetestujemy, zobaczymy jak to będzie. Jeszcze miesiąc poczekamy sobie, nawet więcej. Zbierzemy trochę pieniędzy, gospodarstwo w międzyczasie się powiększy, może jakąś nową oborę postawimy, chociaż nie wiem, czy w miesiąc byśmy to zrobili. No gdybyśmy więcej roboty robili tak jak na przykład, gdybym częściej był w stanie zrobić tak dużą robotę, jak zrobiłem na przykład na tym live'ie, no to tutaj rozwój by był naprawdę niesamowicie duży. Jeszcze raz wielkie dzięki za pomoc i tak dalej. Tutaj przyczepki stoją, co jest chyba pszenica do wywiezienia. Słoma na wszystkich polach jest zebrana, ustawiona ładnie w stogi, tak więc elegancko. I teraz lecę sobie nawozić. Czy po trawie będziemy nawozili? Nie, chyba najpierw zacznę od pola, gdzie będę miał rzepak. Tak najprawdopodobniej tam będzie rzepak. Zresztą tylko trzeba uważać na pola, na których najprawdopodobniej w następnym roku będzie soja, tak jak tutaj, bo soi na rolnictwie precyzyjnym nie trzeba za bardzo tam nawozić. Można ewentualnie przenawozić i wtedy nie jest to fajne. Tak więc wiem, że na tym polu będzie tutaj rzepak rósł w następnym roku i tutaj za chwilę będziemy pod rzepak nawozili. No zobaczcie, jak to fajnie się ustawia. Elegancko to wygląda. Ta przyczepa jest naprawdę rewelacyjna. Bardzo przyspieszyła tutaj to wszystko, co ja robiłem. No i sobie słomę tak ustawiłem. Jest mnóstwo tej słomy i zastanawiam się, mam pewien pomysł. Albo zimową porą sprzedam po prostu, bo będzie droższa, albo coś innego zrobimy tą słomą, ale to jeszcze sobie poczekamy. Nie będę zdradzał pomysłu. Zresztą zobaczymy. To wszystko zależy od tego, jakie będziemy mieli pieniądze. Dobra, ile tutaj sprawdzimy sobie, ile tego tutaj nawozu zostało. Podejrzewam, że azotu tutaj niewiele. 25 kilo to w sumie nie jest aż tak źle, szczerze mówiąc. No to ja tutaj dam 10 metrów sześciennych. Tak, 10 metrów sześciennych sobie tutaj wywalę. Na te pole to ono ma trochę więcej niż hektar. Nie, to ma mniej niż hektar chyba. No zaraz zobaczymy. Dobra, sobie dawkowanie włączymy. Dezaktywujemy, bo tu jest automatyczne, a my tutaj nie chcemy. Ja generalnie, lubię na przykład w rolnictwie precyzyjnym, większość osób twierdzi, że nie gram na rolnictwie precyzyjnym, bo tam jest trudne nawożenie. Ja wręcz przeciwnie, powiem wam, że używając modyfikacji rolnictwo precyzyjne, nawozić możecie raz na przykład. Wystarczy raz nawozić. Jeżeli wybierzecie sobie tą opcję, aktywujecie automatyczne dawkowanie i nawozicie w momencie, kiedy już jest coś posianego, no to wtedy wystarczy jeden raz nawozić. Ale oczywiście ja tego nie robię, ja tutaj sobie ustawiłem to w taki sposób, czekajcie sobie, wygeneruję to. Ustawiłem sobie w taki sposób, no generalnie taka zdrowa zasada jeszcze z dziewiętnastki, że 3 razy nawożę. Przy czym pierwsze nawożenie najczęściej jest właśnie organiczne, no pod warunkiem, że mam, a teraz już mam trochę więcej gnojowicy, bo już teraz krowy są, świnie, no i obornik, właśnie trzeba płytę obornikową tam zrobić. Dla krów też pieniądze następne wydatki. No i tak, że pierwsze nawożenie jest organiczne, a później jest mineralne, przy czym drugie nawożenie, czyli pierwsze nawożenie mineralne, to jest nawóz, jest w granulacie, tyle tylko, że teraz nie robię czegoś takiego, bo mam rozsiewacz do nawozu, to taki bardziej do wapna. Dobra, ale to za chwilę wam tłumaczę, jak ja to sobie robię. W każdym razie taką, jaką dawkę tutaj stoimy. Widzę, że jest 1,2. Tutaj pod klawiszem K my zwiększamy sobie, no i tutaj 10 metrów. Jest 4 kg azotu na metr sześcienny, czyli tutaj troszeczkę dodamy. Przy czym, no tak jak mówiłem, z racji tego, że teraz nie ma, ta maszyna nie ma tego czujnika tutaj pod spodem, no to będzie stale zapodawane ta dawka, ta gnojowica będzie jak gdyby miała cały czas stałą tą samą zawartość azotu, co nie jest prawdą. W rzeczywistości właśnie ten czujnik właśnie on jak gdyby aktualizuje, jak gdyby bada tą gnojowicę i na przykład stwierdza, że tam jest zawartość azotu mniejsza, no to przelicza i dodaje większą dawkę chyba, czy coś takiego. W każdym razie, przecież nie wiem, czy to tak wygląda. Nie, to wtedy te informacje są przypisywane do mapy w inny sposób trochę. Dobra, nieważne, za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. Dobra. Sobie włączymy automaciki. Tutaj nie wiem właśnie, czy od początku jechać. Dobra, pojedziemy sobie od początku. Dobra, rusza ciągnik. Dobra, fajnie tutaj też widać. Ja sobie to wyłączę, żeby nie było, nie rozpraszało. Widać właśnie, jest, to jest spokojnie widać ten kontrast na powierzchni, tam gdzie jest gnojowica i gdzie nie ma. No i właśnie te węże wleczone, no jak gdyby będzie fajnie, bo będę mógł na przykład nawozić wiosną też. Czyli wiosną sobie, może wiosną dokupię ten moduł. Może tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy tutaj rzeczywiście jest tak słabo z tą dokładnością. Dobra, tutaj sobie, o, na minimapce może będziecie mogli być w stanie zauważyć, jak to wygląda. Dobra, to sobie dojedziemy i chyba też nie będziemy poprzeczniaka robić. Chyba będzie tak idealnie, że sobie dojadę, tylko żebym na tory się nie władował, bo mnie tam pociąg zaraz może zepsuć. Dobra.
I tutaj spokojnie te 10 metrów to widzicie, mam 40 kilo dodatkowo. Spoko. To w sumie fajnie, no. Nawozy teraz są bardzo drogie. Gdyby były w farmingu jeszcze takie bardzo drogie, to na pewno hodowla zwierząt mocno by zyskała ten nawóz. Znaczy, też się zastanawiam, ale dobra, nie chcę mówić tego wątku, bo to też jest trochę związane z nawożeniem. No to jeżeli będę miał pieniądze, to może jeszcze w tym roku zrobimy sobie to, a jeżeli nie, no to być może w następnym roku ogarniemy temat. Dobra, tutaj nie chcę robić poprzeczniaka, no to sobie cofniemy. Chociaż tak jak mówię, pierwsze nawożenie ja tak zawsze traktuję, to nie musi być jakoś tam wybitne. Jest rolnictwo precyzyjne, owszem, <laughs> ale to nie, to ja sobie tak, no, wylało się, rozlało się coś tam. No dobra, no. Wiadomo, tutaj się człowiek ma tę modyfikację, jaką ma. Dzięki temu, nie wiem, nie ma tych zakładek, ale to nie oznacza, że tutaj musi być to jakoś tam wybitnie. Zresztą zobaczcie sobie na minimapkę, co się dzieje. Pierwszy przejazd, na pierwszym przejeździe wygląda, jakbym dodał więcej tej gnojowicy, więcej azotu. Natomiast ten drugi, znaczy więcej czy mniej, no generalnie różni się i widać to już na tym drugim pasku. To jest właśnie spowodowane tym, że nie mam tego komputera tutaj w środku, tego czujnika. Ten czujnik na bieżąco nie monitoruje, jaka jest aktualna zawartość azotu w gnojowicy. No to tak jak stwierdziłem, gnojowica nie ma, to jest, to nie ma jednorodnej ilości, jak gdyby kwestia jest tego typu, że gnojowica nie jest jednorodna. W sensie, że ma zawsze taką samą zawartość azotu. Nawet uśredniono w beczce, to jest inaczej. Czasami ma jakieś frakcje i tak dalej. Fajnie by było, gdyby jakieś mieszadła były, nie? I pamiętam, że w dodatku z wężami do Farming Simulator 19 tam były te węże, co nie? Nie, przepraszam, tam było takie mieszadło. No właśnie o to chodzi, żeby jak gdyby, bo gnojowica przy składowaniu frakcjonuje, tak więc odkładają się cięższe frakcje na dole i tak dalej. Dobra, nie będę tego tłumaczył, bo w sumie za bardzo się na tym nie znam, ale tak sobie wyobrażam to. No i tak właśnie tą beczkę, którą kupiłem, ona po prostu nie ma tego bajeru. Dlatego te paski, mimo tego, że tutaj ustawiłem to ręcznie i w trybie automatycznym chyba też tak samo będzie. Chociaż nie, no, W sumie dlaczego bym miał tutaj ustawiać w trybie automatycznym? Po prostu zadaję jakąś tam dawkę i tyle, nie? A następne nawożenia to poprawiam. Ostatnie nawożenie w trybie automatycznym robię, tak więc ono już dostosowuje się dokładnie do tych wymagań, jakie jest na polu dla danej uprawy. No i tak to działa. Tak więc pierwsze nawożenie jest po prostu z tą myślą, żeby tu była po prostu azot był pod rzepak. Na tym polu będzie rzepak, następne pola to pojadę na łąki. No i tam troszeczkę inaczej będzie, bo na łąkach rzeczywiście będę już pod uprawę, czyli pod trawę. Trawa nie ma jakichś wybitnych wymagań, jeżeli chodzi o zawartość azotu. Tak spoko. No i tutaj jest ta duża różnica między tym, jak to było w Farming Simulator 19, bo z tego co pamiętam, tam na rolnictwie precyzyjnym to trawa miała takie same wymagania jak zboża. Pamiętam, że tam zawsze trzeba było się nawozić tej gnojowicy. Tutaj też będzie na pewno dużo wożenia gnojowicy. Tak więc spoko. Dobra, lecimy sobie z następnym przejazdem. Pyk. No jak widzicie, spokojniutko lecimy sobie. Jeszcze właśnie chciałem wam pokazać na tej dużej mapce, jak to będzie wyglądało, że będą cały czas takie paski tutaj. To jest spowodowane, o właśnie, nie wiem, czy widzicie, to jest spowodowane tym, że nie ma tego czujnika. Ale następne nawożenia spowodują, że będzie wszystko ok. A nie, tutaj widać, że są jakieś plamy. Jest to o wiele bardziej interesujące. Tutaj to wygniotłem <laughs> akurat. Tutaj wygniotłem i dlatego tego azotu jest więcej, tak? Ponieważ tu było nawiezione, ale nie było roślin, tak więc ten azot został. A więc tutaj na pewno nie będę chciał siać tego soi. Pyk. Tutaj była tragedia, trochę się stała. A mianowicie... Oj, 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 nie widzę. Oj, stój! Ale nie zapanowałem nad sprzętem. Tu się tragedia trochę stała, ponieważ ja te pole 55 tutaj, rzepak był, chciałem kupić, ale okazało się, że w międzyczasie ten rzepak znikł. <laughs> Tak więc mówię, nie, to nie kupię tego pola, bo ja chciałem kupić pole i rzepak, a tak to bym tylko kupił pole. No więc spoko. No tutaj widzicie jakieś takie plamki, to nie będę tego poprawiał, no bez przesady, że coś takiego tutaj robić. Mimo tego, że niby to jest to rolnictwo precyzyjne i tak dalej, i się tam będziecie nabijali, że tak, nie? To nie chodzi o to, że to ma być idealnie tak też nawiezione, tylko żebym ja wiedział, ile jest, a ile nie ma. To jest bardziej istotne też, bo jeszcze mogę to poprawiać w następnych przejazdach. Jak gdyby, tak jak mówiłem, tutaj robię co najmniej 3 przejazdy. W przypadku trawy to jest jeden przejazd. Dobra, pyk. 1 albo 2. To zależy, ile gnojowicy będę miał.
I jak będzie kiedyś w przyszłości ustawiona tutaj ta seria, bo na razie mam, tutaj jest dwudniowy sezon, ale jak będę miał duży, bardzo duży areał, jak będę miał już tę większość tych pól tutaj na tej mapie, no to wtedy sobie wydłużymy ten miesiąc i wtedy będzie taka sytuacja, że może być nawet taka sytuacja, że będziemy sobie nawozili zaraz po zbiorze na przykład i później w pierwszej fazie wzrostu trawy, no bo na przykład miesiąc, jak macie na wiem, 300 krów, to one na przykład w miesiąc wystarczającą ilość gnojowicy zrobią. A poza tym nie tylko i wyłącznie gnojowicą nawozimy, co nie? W farmingu, tak więc innych źródeł też można będzie uzyskać. No i proszę bardzo, tu mi się skończyła. Skończyło mi się. Dobra, pyk. Bo cały czas jest tutaj stała dawka. Wiecie, to złożę. Cały czas jest tutaj stała dawka. Czyli cały czas jest te 4 gdyby, znaczy komputer tak tutaj oblicza, znaczy nie oblicza. Po prostu gdybym miał ten komputer, to być może wystarczyłoby mi tej gnojowicy na większą powierzchnię, bo tutaj najprawdopodobniej w niektórych miejscach jest większa byłaby większa zawartość gnojowicy. Dobra, nieważne, bo to już się sam się zakręciłem i nie wiem, nie będę chciał tego tłumaczyć, nie będę chciał tego komentować, to co przed chwilą powiedziałem, bo sam już siebie nie zrozumiałem. Dobra, ważne, że tam za chwilę tam wrócimy. I tutaj się zastanawiam, czy tu jeszcze wapnować. No już nie będziemy wapnowali, no ale 65. Jak tam poszło 40, 40 jest 10 metrów, no to tutaj oj, nie, nie, nie. No to tu weźmiemy jakieś 12 metrów, żeby... Chociaż nie, niewielkie przedawkowanie nie będzie powodowało, że tu jakieś plony nam zaczną spadać. Tutaj jest inna sytuacja. Tak, tu jest inna sytuacja. Zostało więcej. Nie wiem, dlaczego tu jest więcej. Dziwne. Też, no nie wiem. W każdym razie tutaj sobie jakieś 12 metrów, ale to dopiero później. Dobra, będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Beczka jest jaka jest. Ma tutaj pewne, nie jest taka idealna, ale w sumie to w sumie fajnie, bo jak gdyby można tutaj naocznie pokazać tą różnicę i jak gdyby przekazać wam, jaką różnicę robi właśnie ten czujnik. Że jak widzieliście, są takie tam paski takie dziwne, bo ta jak gdyby ilość gnojowicy tu jest na stałe wbita, natomiast on, tak jak mówiłem, ta gnojowica może mieć trochę różną zawartość azotu. No i później na polu to wygląda tak, że Mimo tego, że jak gdyby dawka jest cały czas ta sama, to w jednym miejscu jest trochę więcej tego azotu, a w drugim mniej. No i ten sens jest. Być może na wiosnę sobie zainstalujemy tutaj ten komputer. A być może nie. Zobaczymy. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę. I zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.